Okej, więc na samym początku mem marca 2020 roku obwołajmy tańczących tragarzy trumny. Ostatnimi czasy internet został zalany śmiesznymi dla niektórych filmikami, które są kompilacją faili i wypadków połączonych z ujęciami z dosyć specyficznej ceremonii pogrzebowej i gdzie w tle słyszymy niezwykle charakterystyczny utwór Astronomia. Przyjrzyjmy się, o co w tym wszystkim chodzi. Zamierzeniem tych memów jest pokazywanie fragmentów nagrań, które w domyśle kończą się nie najlepiej. Pełno w internecie możemy znaleźć filmów, gdzie ktoś na przykład usiłuje wykonać jakiś trik i niespecjalnie mu to wychodzi, wtedy chwilę przed zderzeniem czy kulminacyjnym momentem następuje cięcie i pojawiają się ci panowie ze swoim wesołym marszem bądź tańcem.
O kurwa, rzeczywiście!
Filmy te stały się fenomenem przede wszystkim na TikToku. Najprawdopodobniej pierwszy z nich to ten prezentujący nieudany skok na nartach, który pojawił się w sieci pod koniec lutego 2020 roku. Niestety autor tego nagrania jest nieznany. Bardzo szybko temat ten został podłapany i pojawiło się mnóstwo filmików, które często nawet nie wyglądały na żaden wypadek, ale pojawiający się panowie na końcu sugerują, że mogło się to skończyć tylko w jeden sposób. I tutaj taka moja opinia, że filmiki rodem z LiveLeaka albo takie, że jakiś chłop nabił się jajami w słup, są dosyć średnio śmieszne i dopiero prawdziwi memiarze, wspinając się na szczyty swoich umiejętności, wycisnęli z tego co najlepsze, idealnie łącząc na pierwszy rzut oka absurdalne nagranie z afrykańskiego pogrzebu z określeniem epic fail lub sugestią, że coś może skończyć się źle. W każdym razie spójrzmy na części składowe tego mema, gdzie pierwszą z nich są oczywiście fragmenty z ceremonii pogrzebowej. Pokazują one kilku czarnoskórych mężczyzn, którzy niezwykle elegancko ubrani niosą trumnę, a przy tym tańczą, używając dosyć interesującej choreografii. Nagrania te pochodzą z Ghany i kilka lat temu, bo w 2016 oraz 2017 roku, stały się one całkiem popularne i przykuły uwagę telewizji i różnych serwisów internetowych. Zresztą to brytyjska stacja telewizyjna BBC odpowiada za najsłynniejsze ujęcia używane w tych memach. Naturalnie różne kultury w inny sposób żegnają zmarłych, wszyscy wiemy doskonale, jak wyglądają pogrzeby w Polsce, ale w różnych miejscach na świecie często odbywa się w to trochę inny sposób.
Dosyć znanym faktem jest, że w tradycji Afroamerykanów mieszkających w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w Nowym Orleanie, obrządki pogrzebowe są bardziej wesołe niż w naszej tradycji, podobnie rzecz ma się w Afryce. Ludzie wychowani w tej kulturze oczywiście smucą się, że stracili bliskiego, ale z drugiej strony przeżywają radość, bo ktoś idzie do lepszego świata. Ponadto głośną muzyką czy tańczeniem chcą oddać hołd zmarłemu. Ale tańczący tragarze trumien wcale nie są żadną wiekową tradycją. Idea ta została wymyślona w 2007 roku w Ghanie przez Benjamina Aidu, który w tamtym czasie studiował i potrzebował pieniędzy. Po prostu wymyśla on choreografię dostosowaną do muzyki zamawianej przez rodzinę zmarłego. I trzeba przyznać, że biznes, który wymyślił, stał się całkiem dochodowy. Obecnie zatrudnia on ponad setkę ludzi. Oczywiście, skoro biznes się rozrastał, znalazł on swoich naśladowców w Ghanie oraz pozostałych krajach Afryki Zachodniej. I mimo tego wszystkiego wciąż ujęcia tych panów, którzy niosą trumnę, wyglądają absurdalnie, ale zanim zaczniesz się śmiać, że hehe, ale głupi ci murzyni, przypomnę o tym, jak w 2013 roku internet odkrył ponad 300-letnią kaszubską tradycję, czyli taniec feretronów, który polegał na wymachiwaniu obrazami z wizerunkami świętych, a później ludzie przyspieszali te nagrania i dorzucali Harlem Shake'a albo dubstep. Tak, dla mnie też jest to dosyć absurdalne, ale co kraj to obyczaj. Muzyka używana w tle tych memów to oczywiście Astronomia, czyli utwór, który chyba można uznać za jeden z hymnów internetu. Kawałek ten zaliczany do gatunku Electric Dance Music nagrał rosyjski DJ Anton Igumnow, działający pod ksywką Tony IG, a premierę utwór miał w marcu 2010 roku, natomiast najczęściej możemy usłyszeć nieco zremiksowaną wersję przez Vicetone. Na sam koniec możemy tu jeszcze wspomnieć o historii i o sztuce i o nawiązaniach, które mogą się nasuwać w związku z tym memem. Biorąc pod uwagę dominujący w sztuce późnego średniowiecza tzw. Taniec śmierci, który nawiązywał do ogromnej zarazy dżumy z XIV wieku i przedstawiał obrazy z tańczącymi szkieletami, to można w pewien sposób powiedzieć, że przez tańczących karawaniarzy historia memów zatoczyła koło. Więc jak ktoś nie ma tematu na maturę ustną z polskiego, to niech wykorzysta taki temat. To będzie ciekawe. Do widzenia Państwu.